Park Krajobrazowy Sobibór. Sobiborski kraj. Boże, Park Krajobrazowy. Sobiborski kraj.
Tam były balety wczoraj w nocy. Pierdo. Do której godziny? Do drugiej grało? Lekko. Tam gdzieś, tam. Napierdziela muza. Pamiętniki z wakacji, Sobiborski Park Krajobrazowy. Nie wiem, który to dzień. Co dzisiaj mamy? Piątek? Sobotę? Zgubiłem dni. A tu mi koziołek sarny uciekł przed chwilą koło drzew. Robiłem zdjęcie i było pią po krzakach. Jak kangur, kurde. Poszedł. siedem kilometrów do Jeziora Białego. Podobno bardzo komercyjnie, masę dyskotek, pubów, piwa, wody, plaż. No i ponoć zupa tam jest. A to ciekawe. No i masa ludzi tam w ogóle się zjeżdża. Za siedem kilometrów niecałych będziemy o tym wiedzieć.
Baby, hold on to me, 'cause I need you now. Yeah, yeah.
Takie klimaty są w lesie sobiborskim. Fajnie. Takie dukty leśne to ja lubię. To kwaśny baton? To jest...
Rezygnacja z jazdy rowerem. Jednak będziemy się kąpać cały dzień.
Już się, się kąpali. <laughs> Cały dzień. No i tak zrobimy pięćdziesiąt kilometrów w wodzie.
No.
Machając nogami.
Naokoło jeziora dziesięć razy.
Hold on. Hold on. Hold on, baby. Hold on to me, 'cause I need you now. Yeah, yeah.
Zrobimy i powiemy, jak na Helu wygląda. Ale ja mam włączoną cały czas, nie?
Kurwa, widzieliście to? A ja się tu pałuję po tym piasku. A co to? To już jest tam. Ha? A to tak można? Tak, zaraz wejdziemy na asfalt, lecimy na obóz, był obóz zagłady, Sobibór. Z tego co wiem, czytałem, to tam nic prawie nie ma, w sensie wyburzone wszystko jest, ale jest mogiła zbiorowa, taka duża. Pokażemy, zobaczymy. Cztery klekoty. <laughs> Ładnie. Tu jest ta rampa kolejowa, gdzie wyładowywano więźniów. A tutaj jest obóz. Pozostałości po obozie. Idziemy, zobaczymy.
Nagrywać?
Nie wiem.
Hold on.
Hold on, baby, hold on to me, 'cause I need you now. Yeah, yeah.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Chciałem powiedzieć, że nie było gzów, ale właśnie przed chwilą dało nam popalić, trzeba było uciekać z lotniska. Tak, to jest lotnisko polowe za drzewami. Ślepa droga się okazało, nie ma od przejścia. Teraz zmiana planu. Do szosy kawałek dalej, kilometr w lewo i dojazdówka do takiego długiego, do takiego długiego szutru piaskowego. I koniec.
Hold on, hold on, baby, hold on.
Koniec i bomba. Kto nie był, ten trąba. Mamy to, czy nie mamy tego? No ja może się trzymko auto, to mamy, nie? Wczoraj jeszcze mieliśmy sto metrów, to nie mamy tego. Tak, i nie ma chyba, chyba gzów nie ma. Nie chcę, nie chcę krakać. Gzów chyba nie ma, nie chcę krakać, nie? Tak, moment. Ustawić. W celu wypakunku. Teraz mam też. A? W dupę mnie tutaj przed chwilą ussał, cholera jedna. Gotowanko, spierdzielanko.